Tak do końca nie wiem, co ja robię. Myślę, że warto, warto.
Hello, zaczynamy. Już wkrótce nadejdzie ta słodna godzina. Wielki dzień, wielkopomna chwila. Każdy po prostu, kto chce przyjść, może tutaj do nas wbić. Już niedługo zacznie się nasza gra. Będzie naprawdę super wypas, super czad. Czekamy na pierwszych uczestników, a my damy czadu, damy znak.
Ważne, żeby wyjść z domu na świeże powietrze, pobiegać po mieście, poznać to miasto i przede wszystkim spędzić czas z innymi ludźmi. A nie z komputerem, telewizorem, tudzież laptopem i innymi takimi rzeczami. Czuwaj, witam na pierwszej polanickiej grze miejskiej. Znajdujemy się na jedynej w Polanicy wyspie. Jest to miejsce otoczone z wszystkich stron wodą. Jak widać, tu mamy wodę, kawałeczek dalej też jest woda. Biuro zawodów znajduje się przed biurem promocji miasta.
Halo, dzień dobry, może mi pan wywiadu udzielić?
Nie mogę, przerwę. Biuro zawodów znajduje się przed biurem promocji miasta. Za nami deptak, piękny oczywiście, piękny kościół, Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Ludzie chodzą, jest jeszcze wcześnie, dopiero 11. Za godzinę startujemy. Teraz troszeczkę o grze. W grze startują trzyosobowe zespoły w różnych kategoriach wiekowych. Startują po to, żeby wygrać, wiadomo, każdy startuje po to, żeby wygrać. Ideą gry jest poznanie swojego miasta, sprawdzenie, czy zna się tak naprawdę to miasto. Dla przyjezdnych, tych, którzy tu nie mieszkają, poznanie tego miasta. Trzyosobowe drużyny startują. Na trasie około 3,5 kilometrowej mają umieszczone 5 punktów, na których zostanie sprawdzona ta ich wiedza na temat miasta, a na przemieszczaniu się między punktami sprawdzi się znajomość miasta, czyli znajomość miasta w terenie, znajomość wszystkich zakamarków, skrótów, różnych takich rzeczy. No i chciałbym zaprosić przede wszystkim wszystkich do Polanicy, do pięknego miasta, jak widać dookoła, do pięknego miasta, które czeka na turystów, czeka na wszystkich, ma wiele do zaoferowania, przede wszystkim młodzi, działający ludzie w tym mieście. To jest to, co się tutaj dzieje. Mam nadzieję, że dzisiaj wystartuje około 5 drużyn, co już pokaże na to, że jednak ludzie chcą coś robić w tym mieście, wyjść z domów, nie siedzieć przed komputerami. Dziękuję.
Na zakrętach?
Jesteśmy teraz na Polańskiej Grze Miejskiej. Zaraz się zacznie wielka impreza i będzie czad. Z bratem Mirkiem oczywiście.
Kogo zapraszamy?
Zapraszamy wszystkich, od wieku przedszkolnego po emerytów. Naprawdę każdy może wystartować w naszej grze. Wszyscy mogą się czuć zaproszeni. Każdy może wygrać. Tu wszystko jest możliwe, wszystko się może wydarzyć. Zobaczymy, co przyniesie dzień dzisiejszy.
Trema, zaraz rozpoczynamy kurczę, próbę łączności. Jak widać, tu wszystko, papiery wszystkie gotowe, czekamy tylko na zgłoszenia. Już jeden przyszedł, zostawił tylko zgodę i poszedł. Mam nadzieję, że wystartuje. Mówi, że ma jakąś drużynę. Inna drużyna też ma przybyć. No, spodziewamy się 5 drużyn. Co wyjdzie z tych 5, nie wiadomo. Oby w ogóle ktoś przyszedł. Jesteśmy przygotowani na 10. Mam nadzieję, że więcej nie będzie, chociaż fajnie by było.
Drodzy Państwo, witamy serdecznie na pierwszej polanickiej grze organizowanej przez Miejskie Centrum Kultury i Zastęp Sowa, Skauci Europy, Stowarzyszenie Harcerzy Zawisza. Tu mogą być brawa. Ja nazywam się Marek Mazurkiewicz, jestem dyrektorem Miejskiego Centrum Kultury, a towarzyszy mi tutaj jako, że tak powiem, najważniejszy reprezentant naszych wspaniałych skautów Europy, Rafał Brożko. I tak, ja króciutko tylko powiem w dwóch słowach o tym, że bardzo się cieszę, że stajecie do takiej fajnej zabawy, jak sądzę. Myślę, że na wszystkie pytania, które się pojawią tutaj podczas tej naszej gry, będziecie znali odpowiedź, a jeżeli nie, to właśnie ta gra między innymi temu ma służyć, abyście wiedzieli jak najwięcej o naszym pięknym kurorcie, o naszej pięknej miejscowości. To jedna rzecz. Druga, no, że też sprawnie i szybko pokonacie całą trasę od punktu do punktu i będziemy mogli gdzieś koło godziny 15 pewnie wręczyć wam upominki i nagrody. Co do spraw szczegółowych, czyli co, jeszcze raz powtórzy wszystko pan Rafał Brożko, żebyście wiedzieli, w co gramy. W co gramy, panie Rafale?
Tak. Gramy, gramy, gramy w grę, pierwszą polanicką. Startujemy tutaj. Starty przy 6 drużynach, 7. Będą się odbywały co 10 minut. Pełnych, pełnych godzin wystartujemy, nie wiem, która teraz jest godzina.
15:10.
No, 15 pewnie.
Pierwsza drużyna wystartuje 15 po. I potem następne drużyny 10 minut po nich startują. O pełnych godzinach. Startują stąd, idą do pierwszego punktu, który mają zaznaczony na tych mapach, które dostali. Tam dostają zadanie, które muszą rozwiązać i zadania dokładnie 5 ich tam będzie. I do tego dostają miejsce, do którego mają dotrzeć następnie. Przy starcie dostajecie wodę na drużynę jedną, niestety tak wyszło. I tak, generalnie zasady, co do zasad bezpieczeństwa, nie rozdzielamy się. To jest przede wszystkim, nie może się rozdzielić cała drużyna. My będziemy wiedzieć, bo mamy radio, czy drużyna doszła cała, czy nie. Będziemy wiedzieli, że coś się dzieje nie tak, że drużyna za długo nie dociera do jakiegoś punktu i tak dalej, więc wtedy będziemy dzwonić na te telefony, które podali kapitanowi i tak dalej, co się stało i tak dalej. Jeżeli chodzi o to, czy nie wiem, ktoś, nie wiem, coś się stanie, że...
Sekundkę, sekundę.
Co tam? Coś się stanie, powiedzmy, nie wiem, ktoś się przewróci i zedrze sobie kolano, powinien dotrzeć do pierwszego, najbliższego punktu z radiem, zostanie wysłany komunikat, mamy apteczkę, mamy rower, dotarcie do każdego punktu to jest kwestia 5 minut. Także jeżeli takie rzeczy się staną, to już mówię o takich ekstremalnych sytuacjach. Jeżeli coś by się działo, nie wiem, ktoś by nie dawał rady i tak dalej, dojść do najbliższego punktu, tam jest radio, zostanie podany komunikat tutaj do nas, będziemy wiedzieli, co się dzieje i podejmowali decyzję. Jakieś pytania?
Śmiało się pytać, bo lepiej mnie się zapytać niż potem na trasie nie wiedzieć, o co chodzi.
Jeżeli nie ma pytań, to ja w takim odczytam jeszcze raz listę drużyn, które się zgłosiły i bardzo proszę o głośne okrzyki i brawa od pozostałych drużyn. Z numerem pierwszym w dzisiejszej grze wystąpią Polanickie Oszołomy. Ale pomachajcie do kamery. Dobrze, super. Z numerem drugim Lokomotywy. Gdzie lokomotywy? Pokażcie się do kamery, no. Ale pokażcie się, kochani. Dobra. Z numerem trzecim Salamandry. Gdzie są salamandry? Dobrze. Z numerem czwartym drużyna o enigmatycznej co nieco nazwie WSRH. No pokażcie się. Są, tak, pięknie. Z numerem piątym, któż by inny jak nie Gumisie. Gumisie. Pomachacie do nas, gumisie? Bo was nie widzę. Gdzie są gumisie? Bo coś gumisi nie widzę.
Może odeszły gdzieś. A nie, odeszły gdzieś. Kurczę, nie ma.
Dobrze. Na szczęście są na piątym, to będą startować później. I z numerem szóstym drużyna Altheide. Jest tutaj. Odważnie, odważnie. I to mamy wszystkie drużyny, prawda?
Tak. Tak, tylko ktoś tu jeszcze chciał się zapisać, to po starcie pierwszej drużyny wtedy ten.
Tak? To po starcie pierwszej drużyny dopiszemy siódmą w takim razie, ale to wystartujecie gdzieś po, no gdzieś koło wpół do drugiej.
Dopiszemy siódmą. No. Co 10 minut startujemy, także...
A musimy co 10 minut, może co 5?
Tak, no to dobrze, to
Czy można?
około godziny czasu.
To może co 5 minut, co?
Co 5 minut, dobrze.
Kochani, zgadzacie się? Co 5 minut będziemy w takim razie startować, żeby tak bardzo nie rozwlekać naszej gry.
Dobra. Dobrze, to co, oficjalnie...
Uwaga, oficjalnie, przepraszam, oficjalnie przecinamy tutaj.
Tam z tamtej strony proszę stanąć.
Chodźcie tutaj, kochani. Po tej stronie, po tej stronie, po tej stronie.
Przejdźcie na drugą stronę. Oficjalne przecięcie sznurka, snopowiązałki, noże.
Uwaga, proszę Państwa, przecinam sznurek od snopowiązałki, co oznacza, że rozpoczynamy pierwszą polanicką grę miejską. Wow!
Siłę macie?
Tak.
Tak? W jakim czasie jesteście w stanie pokonać trasę?
Nie wiem.
Nie wiecie? No ale co, staracie się o pierwsze miejsce chyba, nie?
Tak.
I o to chodzi, tak trzymać. Możecie pozdrowić wszystkich, pomachać. No to już, co się wstydzicie kamery? No właśnie.
Go! Poszli!
Słuchajcie, przed wami najpiękniejsza trasa w Polanicy, Wielka Gra Miejska. I oto najbardziej urozmaicona grupa ze wszystkich, które wyruszyły dzisiaj na Wielką Grę Polanicką. Zawodnicy przygotowani do biegu, wypoczęci, zdrowi po śniadaniu, prawie po obiedzie. Obiad będzie później.
No, jak się spóźnicie na obiad, to nie ma obiadu.
Kogo chcecie pozdrowić przed wylotem?
Nikogo.
Jak nikogo? No nie, bez przesady, no.
Zadanie pięć imprez Polanicy na razie znamy.
Tak.
Żadne pytanie będzie na razie? Nie rzucacie. To biegnijcie.
02 to Dawid, grupa 11 tylko.
Dobra, mam do was takie pytanie. <laughs> Wymieńcie mi 5 ulic ze Wzgórza Marii z osiedla Kamieni Szlachetnych.
No to spróbujcie chociaż. Tam akurat nie ma.
Ja bym to zaliczył jako 30 punktów, przy czym jeszcze jako ciekawostkę powiem, że przygląda się symbolem dla tych 1 rzeczy.
Trzeci punkt, tam macie mapę i...
Dzień dobry.
Okej, dobra, to jest to. Macie 50, tam macie mapę i ten. 03 do bazy, grupa 11 odeszła z maksymalną ilością punktów, czyli 50.
Co się dzieje?
Hello, jak tam? Byłem już na dwóch punktach, ale skończyłem pracę.
Mhm.
Szedłem zobaczyć, jak inni sobie radzą.
Tak podsumowujesz to?
No, ogólnie u mnie bez problemu. Potem się drużyny zaczęły prześcigiwać i już się zaczęły robić różnice. Zobaczymy, jak wszyscy dojdą do mety, porównamy czasy.
Nie no, bo na przykład szef powiedział, że możemy się zebrać do nagrania. Macie mapę i macie mi powiedzieć, moment, gdzie ja jestem? Koło kina. No ja jestem tu i stąd. Macie mi powiedzieć, jak dojść do stacji kolejowej. Tymi ulicami.
Gdzie leży ulica Dąbrowskiej?
Też nie wiem, gdzie ta Podejdź do ulicy Bocznej.
Wiecie czy nie wiecie?
A gdzie ty droga jak się nazywała? Aleja. Aleja? Ostatni zawód.
Jak było?
Dobrze!
Co było najtrudniejsze?
Pytania! Pytania.
Jakie?
Wszystkie.
Wszystkie?
No bo my nie jesteśmy stąd.
A jakie było najłatwiejsze pytanie?
Najłatwiejsze? Ulica Kamienna. Z tym niedźwiedziem. Ile mam lat?
Ile niedźwiedź ma lat?
Nie, ile ja mam?
A ile ty masz lat? Nogi nie bolą.
Nie.
Głodni?
Tak.
Pływać wam się chce, już widać.
Nie.
<laughs> Coś zjeść?
Chyba coś zjeść.
A co byś chciał zjeść?
Nie wiem. Pizzę. O, pizzę.
Pizzę czy suchą bułkę?
Pizzę.
Pizzę, dobra. No to możecie ostatni raz pozdrowić kogoś. Kogo pozdrawiacie?
Pozdrawiamy.
Rodziców. A z jakiego miasta?
Lubin. A co to jest telewizja? Gwizdonowa!
Tak.
Gwizdonowa.
O, pięknie. O, Pokażemy, jak się je porządny obiad.
Lubina.
O, super, rewelacja.
Pozdrawiam rodziców z Rudnej.
Rewelacja. I całą swoją ekipę.
Tak. No i wujka, ciocię.
To do zobaczenia za rok w Polanicy. Chyba że pojedziecie gdzieś indziej na obóz. Zobaczymy jeszcze, nie? Ale biegłaś bardzo dobrze, widziałem.
Nie.
Jak nie? Jak tak? Było, nie, biegła, było widać. Za tobą tam targała równo. Tylko nie widziałeś, bo biegłeś. <laughs> Dobra, dzięki wam.
I trzecie miejsce, drużyna Barca, brawo, proszę bardzo. Kto jest? Gdzie mamy trójkę? Poszli na obiad. Ale jest tak zwany przedstawiciel.
Tak, jest tak. Dobra.
Wiem, Paweł nas nazwał.
Drugie miejsce, drużyna numer 6, czyli Al-Kaida.
Tu jest 6 osób.
Dziewczyna, a 6 osób.
Tak.
6 osób. To się ten. Akurat. Tak, proszę bardzo.
Proszę. Proszę.
Jeszcze ten. Po Grześku.
Proszę bardzo.
Po Grześku. Tak, wszyscy? Dobra. No i teraz najważniejsze. Czyli pierwsze miejsce i drużyna pierwsza, czyli Polanickie Oszołomy. Brawo!
A trzecia osoba?
Trzecia osoba poszła do domu. Koleżanki brat.
No to
I to jest podwójne wyjście do kina i bilety są do 3D.
Tak, bratu.
Czyli macie podwójne wejścia do kina.
Dziękuję. Super.
Dobra, no to gratulujemy wszystkim, jak było? W ogóle
Super. Cała reszta, proszę.
No to teraz dla każdego jeszcze coś słodkiego.